Cześć, witam Was na kanale SAGROS. Właśnie mamy końcówkę lipca, czyli czas na żniwa. Ze mną jest dzisiaj hanwo siedemdziesiąt pięć koni oraz legenda wschodnich pól, czyli M T Z osiemdziesiąt dwa. Czyli co? Witam Was w piątym odcinku Użyczenia Chińczyka. Dzień dobry, Michał.
Dzień dobry, Dawid.
E, dostał Pan ciągnik hanwo na testy, także chciałbym spytać, jak tutaj, co, jakie prace wykonywał, jak sobie radził.
Pracę na dzień dzisiejszy wykonywał to z ładowaczem czołowym troszkę tam popracowaliśmy.
Mhm.
Trochę słomy się przywiezło, no i z broną talerzową. dwa przecinek siedem szerokości, ton, łata, masa gdzieś tysiąc sto kilogramów.
Czyli taki dosyć ciężki.
Tak, tak.
I jak sobie z nim poradził?
Z ku zaskoczeniu rewelacyjnie.
A, to dobrze.
Uciągowo bardzo dobrze, podnoszona stabilizacja ciągnika, wszystko.
Nie było tam problemu, że był niestabilny, czy...
Nie, nie, nie. Bardzo jestem mile zaskoczony, jako pracował z tą broną, bo
Mhm. A jakie prace Brono wykonywał?
ściernisko żeśmy uprawiali po żniwach.
Okej, a tym, a ładowaczem co robił?
A belę zwoziliśmy. Belę też bardzo dobrze, wszystko elegancko.
Czyli też na plus, nie było żadnych problemów tam.
Tak, na plus. Nie, żadnych problemów, wszystko elegancko działa, hydraulika. I jeszcze zboże wyekipowaliśmy z przyczepy, też hydraulika, bardzo pozytywnie, szybko, tak dynamicznie.
Mhm. Sezon wrze, nie?
Tak, tak. No w tym roku troszkę jest przerwany, bo zboże wilgotne cały czas.
Mhm.
No takie łapane żniwa, tak jak u nas są, ale nie jest źle. No.
Nie ma co narzekać, tak?
Nie, na plony też nie ma co narzekać, nie ma.
E, rozumiem, że hanwo wykonywał pracę, jakie wykonywał wcześniej M T Z, tak?
M T Z, tak, tak, wszystko za M T Z robił i naprawdę zaskoczony jestem, że tak se radzi.
Okej. A jak tak jakby miał pan porównać i to bronę, pracę i pracę ładowacza, tak między hanwo a M T Z-em, jak się pracował między, no między tymi dwoma ciągnikami?
No tu lepszy komfort, to jest na pewno, to jest kabina jest cichsza, wszystko, klimatyzacja.
Tak? Klimatyzacja? No.
Co do brony, bardzo dobrze sprawował się jako, ja lepiej praktycznie niż M T Z, tak bym stwierdził.
Mhm.
No M T Z ma już swoje lata, jakby nie było to już trzydzieści lat to ma ten ciągnik, no to
Wiadomo, że już po trzydziestu latach to nie jest, wiadomo.
no i bez remontu silnika, no właśnie wszystko działa, tak, tak, okej, okej, no.
Czyli okej, okej.
M T Z około osiemdziesiąt ma, tak?
No miał znamionowo chyba osiemdziesiąt jeden, tam coś z dokumentów, ale do tej pory na pewno tyle nie ma, co uciekło trochę tam coś koni, no nie?
Uciekło.
Nie, zwinność fajnie, fajnie.
A tak... A skrętność?
Porównywalne do M T Z, tak mi się wydaje, ale to może tu jest kwestia też regulacji, bo też widziałem, że można zregulować tą skrętność.
Porównywalne. Można, tak. A używał Pan może oświetlenia w hanwo?
Troszkę wczoraj wieczorem. Bardzo fajne, trzysta sześćdziesiąt elegancko, no.
I jak? No, właśnie tak jak się patrzy na niego, to tego oświetlenie takie jest.
I to oświetlenie LEDowe fajnie. To jedynie tu LEDu tu z przodu brakuje i z tyłu na tych błotnikach. Jakby było, to jeszcze by takie dopracowane.
A, czyli to takie ten.
Taki smaczek na ciągniku było.
Wiem, o co chodzi.
No te, tego brakuje, no. Pomierzyłem troszkę takie pobieżnie, wielkościowo.
Mhm.
To M T Z jest niedaleko niewiele szerszy, bo on w tym momencie jest trzynaście centymetrów szerszy w rozstawie kół. No nie?
To niedużo.
Nie, nie dużo, nie dużo.
Wysokości no, troszkę niższy widać, no ale to może na plus, że jest niższy.
Z tyłu to można to rozkręcić i regulować.
Można.
Tak, jest regulacja, jest, ogólnie go można przestawić na felgach jeszcze, z tego co zauważyłem. To można, nie, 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 nie.
Regulował go pan, czy nie? Nie lubię.
My dostawaliśmy go wczoraj rano na testy, od dnia zaczął, w sumie prosto w robotę poszedł, nie to, że stoi go.
Mhm. A tak y, kabina w środku i tak dalej, mniej więcej jak pan pracował? Tak chociaż te pierwsze prace, jak to tam wyglądało?
Jak pierwszy dzień, no troszkę te, tu dużo jest wajch jedna przy drugiej, ale dobrze, bo jest tak wszystko w zasięgu ręki, nie trzeba nic sięgać, nie trzeba nic tam się wychylać, wszystko jest tak dobrze, wygodny, biegi tak samo, no może kwestia regulacji, to jest traktor testowy, można podregulować sprzęgło trochę, ale to jest naprawdę taka kosmetyka, którą można...
Mhm. Fotel jak? Mhm. Okej, klimatyzacji pan używał w pracy?
Używałem, używałem, działa bardzo dobrze.
Jak? No, przy takich upałach wiadomo, dobrze komfort.
Tak, kompresor cały czas bije powietrze, wszystko jest tak, tak należy, bym stwierdził, w ciągniku nowym, no.
A głośność w porównaniu na przykład M T Z tego?
Nie, no to chociaż M T Z w tej klasie nie jest głośny w tej kabinie, bo nie jest źle, ale tu już wiadomo, no jednak skok technologiczny jest duży, no nie?
Mhm. No, trzydzieści lat, tak.
trzydzieści lat, no. Nie jeździłem nowymi Belarusami, jak tam jest, ten akurat jest cichy ciągnik, może są głośniejsze, nie wiem, naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć.
Mhm.
My jak robiliśmy z Belarusem test w terenie właśnie ostatnio, w błocie jeździliśmy, no to tam dosyć głośno właśnie było.
Widziałem, takiego małego mieliście, tego tam, ja go oglądałem, aby nie skłamać, z osiem lat temu na targach, dziewięć.
Tak. Mhm.
Jeszcze jak ta, przed tymi wszystkimi obszednościami były na targach w Bednarach. O, ten ciągnik, ten ciągnik, bo tam on jest taki mały gabarytowo,
W sensie ten ciągnik.
Mhm.
to, ale no to mniejszy był, no tak w sumie cena była droga podług tego Belarusa nowego, a tamtego to cena była duża wtedy. Teraz nie wiem, jak to się rozsuje, bo to nie ma tych Belarusów w Polsce, to zakaz i nie wiadomo co z tym będzie w zasadzie, to tak.
No teraz już nie ma, no to tak ciężko wyczuć, tak? Ciężko tego porównać, tak? No bo to jak wiadomo, jak nie ma ceny, no to nie jest to takie proste. A
Co do ciągnika stwierdziłem, że jest bardzo, jak to zrobić, masywny. Jak na chiński ciągnik to jest zrobiony bardzo masywny ciągnik. To jest
gabarytowo spory, nie?
gabarytowo spory i masywność wykonania. Na przykład te lasze do podnośnika czy zaczepy to są tak i precyzyjnie zrobione. Wszystko jest tak, jak powinno być. Nie też jakieś tam luzy na sworzniach czy coś.
Mhm.
Wszystko jest elegancko. No.
Nie odczuwa się ta chińszczyzna.
Nie, nie, nie. Nawet układ tego trój, podnośnika z tyłu A M T Z, to stwierdziłbym, że M T Z jest delikatniejszy niż ten, no, w wykonaniu. Takie moje...
O, to bym nie powiedział. To bym nie powiedział.
Bo widzi pan, nawet sama szerokość tego podnośnika, tych belek, a tutaj, no tam jest tak naprawdę masywne, to jest według Chin, nawet przypatrzyć sobie, no wiadomo, M T Z ma już tam lata swoje, jakieś tam wycieki gdzieś tam, chociaż jest bardzo szczelny jak na ten traktor, ale no porównywając dwa traktory, inne epoki, inne wszystko, ale tu jest mocne takie wszystko, masywne, widać na, na wzrost masywności.
No. Faktycznie tak. Mhm.
No. Duży plus lusterka.
Yy, duża widoczność.
Bardzo duża widoczność, jest normalnie z przyczepą cofałem, to można lusterka cofać normalnie ciągnikiem jak samochodem. Jest taki plus na te lusterka, jest tak dobrze to ustawione. No i dobre lusterka przede wszystkim są przede wszystkim zastosowane. No jak na chiński traktor to jestem bardzo na plus. Ja byłem w szoku, to chyba pierwszy ciągnik w Polsce w tym roku, on weszedł dopiero do Polski. No.
No tak, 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 tak.
Pierwsze weszedł, no to jest... Nie wiem jak tam Lovole te inne, nie mam pojęcia. Kuzyn ma tego Arbosa, no to w środku gorsze takie wyposażenie niż tutaj.
Mhm.
No. Mniejszy jest może, bo jest tam czterdzieści do pięćdziesiąt konny, ale tu jest fajnie tak, jak w, jak w nowych traktorach tych zachodnich, no jest tak zrobione. O, dużo na plus na przykład jest filtry wszystkie na brzegu, hydraulika osobno, rzadko spotykane w ciągnikach.
Pod dniu to wiadomo. Hmm.
Z tego co się spotkałem, to w Deutschach jest osobno, w M T Z-ach i tu teraz w tym. Przeważnie wszystko ze skrzyni razem. A to jest na plus, jak się podczepia maszyny hydrauliczne, przyczepy czykolwiek, no pożyczy się na przyczepę, już jest olej inny. W każdej chwili można spuścić nowy, nie jest jakiś koszt wtedy duży.
Wygoda w razie co.
Wygoda i naprawdę ułatwia życie to. No,
A jakieś jeszcze inne sprzęty na gospodarstwie?
no Bizon, legenda polskiej wsi. Też, co tu powiedzieć, no. Coś tam się popsuje w sezonie, no akurat trzeci sezon bezawaryjnie jakoś tak chodzi, tak jak u nas.
Mhm.
Sienie tam kosi, ja wiem, dwadzieścia godzin w sezonie wszystkiego.
Mhm.
Tylko co u nas, kiedyś tam po usługach jeździliśmy, ale to, to jest maszyna stara, wysłużona, co tam się czarować. Pojedzie się na usługę, to później trzeba w remont wsadzić, bo to no, nie jest nowy sprzęt, no.
No wiadomo.
Jak Bizon, no. W tym roku mamy owies, pszenżyto i żyto hybrydowe, no. Żyta hybrydowego jeszcze nie skosiliśmy, no bo jest niezdolne, po prostu ma dużą wilgotność. Może dzisiaj wyjedziemy, ale to jest takie duże znak zapytania, bo wczoraj pszenżyto żeśmy kosili i takie na pograniczu było.
No pogoda jest taka.
Nie było, że jest idealne, że suche, nawet na przyczepie stoi, co można zobaczyć i stoi.
Okej. Mhm.
Po prostu nie jest zwrócone, bo stoi do magazynu, bo nie nadawało się, żeby nasypać na proizmę.
O właśnie, coś może się zepsuło, coś może... Jakieś minusy, tak wiadomo.
Minus elektronika.
No.
Jak szybko go się tam odpala, to czasami wyświetlacz nie włącza się.
Okej, czyli takie...
Radio na przykład, albo coś i nie działa to. I jakby słychać głos, a nie ma wyświetlacza. To tak, ja by się nie zapalił.
Czyli wyświetlacz jakby się nie zapalił.
Tak szybko by tak wsiąść do niego, o, od razu go tak.
No.
No minusem to może to jest to, że trzeba wszystko na zero ustawić. No nie ma reguły, czy jest... I ręczny trzeba zaciągnąć, bo nie zapali. Możesz pan tak kręcić i... To jest taki minus szybkiego reagowania.
I
No to
jak tak na szybko coś akurat wskoczyć, podjechać coś.
to cię tak trzeba po, po wszystko wyzerować, żeby, no ale to chyba te ciągniki tak mają, że systemy zastępy zabezpieczeń takie, no to tak chyba jest już, musi tak być, no a no to też się wskoczyło, bak sprzęgło i już się jedzie, a tu nie, tu jest taka, taki minus tego.
Systemy zabezpieczeń. No.
No i minus, na minus to te opony moim zdaniem. Mogły być ciut szersze, przód i tył, no. Nie wiem, czy to jest można jakby kupować nowego, czy doposażyć go w szersze opony.
Doposażę właśnie tam chyba dają z radialnymi też. Większe.
No, to by na plus było, bo...
Można.
I teraz właśnie wiem, że chyba radialnymi sprzedają i taki testowy był już taki.
No i te błotniki jakby były z przodu, bo z tego co wiem, jak u przedstawiciela na targach, no to ta, ten model bez błotników, ale zamawiać mają z błotnikami.
Właśnie ostatnio nagrywaliśmy te dwa pięćdziesięciokonne hanwo porównanie i tam już było wszystko z błotnikami.
Aha.
Tak, i tam były właśnie opony radialne i były błotniki, tak.
I szersze były, no. No radialna lepiej się, no lepiej w polu czy coś, lepiej jest uciąg na pewno na radialnej, nie diagonalnej.
Także to akurat można sobie doposażyć, jeśli.
To jest kwestia doposażenia, naprawdę, no ale to taki minus tych opon, z tego co tak stwierdziłem, bo napędy wszystko, naprawdę uciąg ma dobry, tylko że wiadomo, będzie szersza opona, lepszy będzie miał uciąg na sto procent.
Ale tutaj te opo-, o, brakuje tych oponek. To wiadomo.
No, no bez klimatyzacji w tym ciągniku, no jak się go zamknie i postoi dziesięć minut w słońcu, to jest, nie wiem, no ze czterdzieści stopni, no jak w saunie, no jest strasznie, bo jest szczelne wszystko, na M T Z to tam zawsze szpara gdzieś wiatr wpadnie, a tutaj to szczelne, szczelne i klimatyzacja naprawdę można ją ustawić mniej, więcej, naprawdę daje radę, to
Sauna. I tutaj, a tu jest szczelne, żeby ten. Też sam właśnie korzystałem, tak że naprawdę klimatyzacja tutaj akurat daje radę bardzo dobrze.
daje radę i tur, co do tura tej marki, no wiadomo, można porównać tamtą markę i tą, no to tur jest, jakby to powiedzieć, w użytkowaniu.
Mhm.
M T Z też ma dobrą hydraulikę, ale tu tak miękko pracuje wszystko.
Mhm.
Nie jest takie, że naciśnie, że to od razu szarpie. Tak delikatnie, płynne ruchy wszystko.
Czyli płynne ruchy ma.
Takie naprawdę to jest na plus w turze. No i no hydraulikę też mam na pewno dobrą, no to na plus tur jest wysokości porównywalne co M T Z.
Mhm. No zresztą widać, że tak raczej porównywalnie.
Tak. Porównywalne co do M T Z. No nawet koła mają takie same dwudziestki, tylko że tamten ma szersze, ciut wyższe. Ale rozmiar opon, znaczy roz, wielkość kół jest taka sama, co w M T Z.
Okej.
No.
No bo widać, że M T Z ma trochę większe opony z przodu.
Większe, bo inny rozmiar opon jest, ale rozmiar jako R dwadzieścia to jest tu i tu. No.
Okej.
Schowków, na telefon, wiadomo, picie, jakaś skrzynka narzędziowa, naprawdę można,
Takie picie.
No komfort.
czy dokumenty, naprawdę jest dużo tego i fajnie tak, nawet ten telefon pod ręką jest, jest ładowarka teraz przy telefonie, co na plus, na plus, duży taki.
No, to wiadomo, że to jak wszystko macie.
Te czasy są takie, że ten telefon zawsze będzie i nie, nie zniknie naszych, potrzebny do wszystkiego.
No, niestety.
Nawet rozmawiałem przez głośno mówiący, cicho drugą osobę słuchać.
I jak?
Mnie bardzo dobrze.
Ale cicho w ciągniku drugim.
W ciągniku, ale cicho, da się, no tylko że może kwestia ustawienia radia, że można podgłosić głośniej.
Podgłośnić może.
Ale da się radę przez Bluetooth, bo połączyliśmy i
Czyli tak jak na przykład muzykę przez Bluetooth też.
jak w samochodzie, tak, można w polu sobie pracować i też to jest ok, to naprawdę jest super jakby rozwiązanie, no.
Super. To fajne akurat bardzo.
A jak rozmiarowo?
Yy,
Jak ja gabarytów jestem dużych, siadam wszystko pod ręką, mieszczę się i w koło mam wszystko.
Zap, zapas jest.
Tu tak, zapas jest duży.
I do góry, i ten, bo ja też jak siadałem to.
I wsiadanie, jedyny minus, nie wiem czy to jest, brakuje tu schodka.
Mhm.
A.
A, żeby jeszcze jeden schodek był.
Tak, nie wiem czy do kabiny, czy jakoś. Tu jest taki duży przeskok, to nawet tam moja małżonka wsiadała też wczoraj i mówi tak, brakuje taki, trzeba zrobić wybicie, tak?
Większy skok.
Większy skok, no nie? To ten taki minusik.
No, jakieś minusiki muszą być.
Muszą być, no.
Musi, te, tego minus jest, to.
Za tą, za tą cenę muszą być.
W Hanwo już siedzieliśmy nie raz zresztą. Zobaczcie, jak to wyglądało w poprzednich odcinkach z użyczenia, ale w takim M T Z-cie jeszcze nie siedziałem, także chodźcie. O, wsiada się dosyć wysoko, od razu trzeba zwrócić uwagę. No jest, jak w M T Z-cie, dosyć prosto. Myślę, że wszystko jest raczej takie wiekowe, ale przynajmniej jak to mówię, nie ma co się spić. Ale już tak przechodząc do rzeczy poważnych, no to jest wszystko raczej takie. W tych miejscach jest, można się trochę przerazić, dużo dźwigni, tak, ale jest mniej więcej wszystko tak, jak powinno być. Wszystko jest proste i przejrzyste, no. Widoczność jest dobra, chociaż tłumik jest poprowadzony tak, że troszeczkę zasłania, ale i tak jest ok. W lusterkach widzę dużo. Jest w porządku, nie ma co narzekać. A przechodząc do naszej legendy, jak ona się sprawowała?
Jak to legenda, dobrze. No mało awaryjny traktor, no typowo teraz służy tylko prac pomocniczych, no.
Tak jak teraz na przykład przyczepka, tak widzę.
Tak, do pociągnięcia, do wysypania do magazynu zboża i to, i to wszystko, no. Ewentualnie jakiś tam czasami siewkę do nawozów. I to wszystko, no i.
Na każdym gospodarstwie musi być legenda przecież, nie?
No, twarde, legendarne, no wiadomo, no to ostoja polskiej wsi była, no. Teraz trochę tak zapomniane, no ale jeżdżą, służą cały czas i gdzie się nie obejrzy, to jest zawsze sześćdziesiątka.
Widać bardzo dużo już zresztą jeśli.
Są nowe John Deere, wszystko, ale sześćdziesiątka musi być, no.
Taka musi być, no.
Możemy ruszać.
To ruszamy.
Teraz właśnie ruszamy na drugie pole pana Dawida. No i jak po testach czerwonym sprzętem?
Yy, bardzo pozytywnie, tak jak widać w załączonym filmie, daję sobie bezproblemowo radę. Czy, czy zwalniam, czy przyspieszam, nie ma żadnego odczucia tam, że brakuje mocy.
A trochę pod górkę było.
Pod górkę bez przedniego napędu pierwszy przejazd zrobiłem, no to uścisku jest, ale jak się włączy przedni napęd, to bezproblemowo sobie daje radę.
No, po to jest ten napęd, żeby włączyć w razie co.
Tak, po co ten napęd jest, że w kabinie, jak słychać będzie na filmie, jest cicho chyba. Można posłuchać muzyki w czasie pracy.
A tak według pana cisza jak tam? Jakby pan ocenił tak od jeden do dziesięciu?
No nie porównywałem jakichś dużych sprzętów, ale myślę, że tak na ósemkę można dać, bez problemu.
Mhm. Czyli tak wysoko, wysoko.
Tak, tak, można dać, bo można sobie tam słuchać radia, wszystko na spokojnie, miło, cicho, czysto, przyjemnie.
Mhm. Jakieś uwagi po tutaj tym kawałku przerobienia?
No nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia jakieś, jakieś uwagi, no.
A tak finalnie jakby pan miał już do wyboru, to wolałby pan M T Z czy hanwo może?
Nie, chyba zdecydowanie to hanwo, tak. Mi się zdaje, że wygoda jakoś, wygoda przede wszystkim i Zobaczymy z awaryjnością, ale myślę, że będzie dobrze.
Czyli jednak nowy ciągnik.
To czas, tak, tak, tak.
Trzeba po prostu dać czas, tak?
Przede wszystkim czas. No.
Dobrze, dziękuję panu za dzisiaj bardzo ładnie.
Też dziękuję. Zapraszam na kawę, jakąś wypijemy.
No to co, treściwe i dynamiczne zakończenie. Dajcie nam znać, jak podobał Wam się dzisiejszy materiał. Może dajcie znać, jak to Wy byście testowali ciągnik hanwo. A teraz zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, żeby nic nie przegapić. No i co, Zuzia, lecisz, cześć!
Ja to już dawno subskrybuję i nawet skomentowałam coś.